That's odd. Three, two, one. Oh my.
Get him out of there. Shut down the equipment and someone get him out.
Are you insane? Shutting down. It's not. It's, it's not. It's not shutting down. It's not.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Wiesz, co on wcześniej zrobił? On pobiegł tu do mnie, ugryzł mnie w nogę, wskoczył na górę drapaku, zbiegł, wskoczył do tej dziury, pokręcił się tam w środku, podrapał, pokopał i wyszedł i poszedł na górę. No takie są realia posiadania tak zwanego Hadesa, a
No to jest genialne.
Ja pamiętam jak...
weterynarz mówił, że on jest z gatunków rzecznych.
No to kłamał, kurwa, w chuja ewidentnie robił. Teraz pewnie tak się chichra ten weterynarz, kurwa, mu wszczepił pewnie szczepionkę L G B T, kurwa, jeszcze na odcinaniu jajec.
O Jezu, Niuka no.
O kurwa. Nie, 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 kurwa, nie.
Co, gramy głupio i wygrywamy.
Normalnie wybory prezydenckie, druga tura.
Trzaskowski i Nawrocki type of sytuacja.
Teraz full skupienie, kurwa. O, ale czuję, kurwa, moc Sigmy we mnie po prostu.
Ej, mamy dwa awki.
Ja pierdolę.
Zabij.
No, tylko
Ja...
Miesiąc to bombę.
powiedziałem.
No nie, no ja, kurwa, zaraz w tramwaj wsiadam. Tak jak obiecałem.
No ja włączę, idę A F K, ale włączę, no.
Przepraszam bardzo, ale to tylko ja tu jestem upoważniony do tego, żeby sikać w ludzi.
Dlaczego nie zrobiliście tej?
No nie wiem, no myśleliśmy, że tylko idziesz sikać, a nie srać przy okazji.
Czy generalnie to się nie da w pistoletówce tego zrobić w jakiś w miarę szybki sposób, żeby zdążyć?
Ale widać, że grasz Call of Duty, kurwa. I zabija od razu R K, nie?
Dobra, kurnik, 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 kurnik.
Teraz kurnik. Tak.
I wygrywamy. Żadnego B, żadnej rampy, po prostu kurnik i śmierć dla przeciwnika.
Bo co teraz, co teraz zrobiliście w ogóle?
Wyjebaliśmy się.
Poszliśmy się wyjebać po prostu, każdy w inne miejsce.
Uważaliśmy cię, już, już Bartek wsiadał w tramwaj.
Jeden outside.
Na Pizonie jeszcze jeden.
Trzy jeden. Plantuj, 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 plantuj.
Niemożliwe, że dostał... Niemożliwe, że dostał serię z pięciu matów i nie umarł.
Dobra, umarł, umarł, nie żyją.
Outside.
Garaż, no. Ale jaja.
Jeszcze dalej jest Pigeon, dalej Pigeon.
Dwóch heaven, dwóch heaven. Kurwa.
Ja robię tak kółko.
<laughs>
Ja weź sobie P M A, bo nim możesz, wiesz, biegać i strzelać.
No dobra, okej.
Może znowu puść ogień na tego.
Niech se pójdzie.
No kurwa, no! No nie, zablokowałeś mnie!
Co za mongol.
Sorry.
Dobrze, ostatni był na Pigeonie.
To się nazywa Heaven,
Gdzie jest kurwa Pigeon?
E, Heaven.
Patryk.
Heaven.
Dobrze.
Super.
Przez całą swoją karierę C S-ową, odkąd Izak y, wbijał Globala, to kurwa nigdy w życiu nie słyszałem, żeby ktoś na to mówił Pigeon.
No generalnie to ty jeszcze chyba nie słyszałeś o miejscówkach, które nazywają się Shit Dick albo...
W sumie tak mówię.
To jest shit dick? Mięso mieszane?
Meow.
No jakby ten... Na pewno jest Sraka i Rondo, nie?
Matylda.
Matylda, o hej, ja. Jest na Heaven.
Kurwa!
To była reakcja Jonasza. No kurwa! Matylda, wiesz, że twój chłopak prawie stracił jaja?
<laughs>
W jakich okolicznościach?
No bo powiedział, że idzie się...
Poszedłem szczać i nie, nie, nie pomyśleli, żeby...
No ale proszę, ja, ja mówię czy ty. Mam, mam pojechać tramwaj?
<laughs> Nie. Kontynuuj.
No, Patryk mówi, że idzie się wysikać, ja mówię, że jak mecz się kurwa włączy, jak moje kurwa frytki w airfryerze będą gotowe, a ty będziesz dla mnie pizdy, to...
Rampa, dwóch rampa.
Ale kto mówi teraz, tak? Mówię, że... O. Siadam w tramwaj i jadę kurwa z nożycami do metalu, nie? I robimy kastrację. A on, że dobra, dobra, no i nie przyszedł. O,
Czemu y, nikt nie wziął paki?
Czemu ktoś wyjebał pakę?
po co?
No bo ja miałem pakę i mnie <laughs> przypadek Matmusi zabił. No to... Dobrze. <laughs>
Siła przemocy, no co mogę powiedzieć.
No, oczywiście.
Patrzcie, ja teraz robię... Będę myślał, że jestem gdzie indziej.
Góra, Heaven!
Ej.
Amunicja mi się skończyła, no co?
No.
Czy jak kurwa Gorzów Wielkopolski zginął?
Nie!
Przez co?
No i dobrze, w końcu.
Kurwa.
No ale tam nie idziemy, jajcarzu.
Co to za bleszpęk poleciał?
Dobra, kurwa. Siema. A W P.
O, no siema.
<laughs>
No elo.
O, rampą idzie, rampą. Nie idź, nie idź, bo dostaniesz kurwa za wupy, zobacz.
Hey! No! Stop! Just calm down. Don't do it!
Fajnie, niech ci będzie.
Jest jeden na przybienie, kurwa.
Kurwa mać!
Jeszcze jeden jest na rampie.
Ciekawe, czy
You're the last one. Complete the mission.
Naprawdę?
Ojej.
Co to było za jakieś samo spalenie mnicha?
Dobra.
Siema.
No to.
Ciekawa decyzja.
Nie wiem, dobra, pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Myślę, że stąd przyjdzie.
Nie jest pięćdziesiąt. Może tu, może...
Może mi z prawej albo z lewej, kurwa!
I, i, i jeszcze heaven, tak. Miałeś ogólnie trzy opcje.
Czemu?
Był kurnik, było z lewej, od garażu jeszcze heaven.
Nigdy nie byłem dobry z matmy.
To heada.
Ty też. Masz dwanaście H P.
Kurwa mać, no!
Dostał heada Monoloa.
Ja pierdolę.
O kurwa mać, no. Ja pierdolę. Dzisiaj kurwa nie są dni Gorzowa.
Ej, rzućmy smoka na małe drzwi i wszyscy przez wenta się wpierdol.
Hmm, można tak zrobić. Tylko ja mam pomysł. Zniszczmy może drzwi granatem.
No tak się robi właśnie.
No ja wiem, że tu trzeba tak zrobić timing.
Idziemy, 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 idziemy.
Ała, o co tu? No, fajnie.
Kurwa!
W złym miejscu jesteś.
Ale... Ale wstyd.
Zamknij tą dupę.
Ale wstyd, kurwa, jak kaczki po prostu do rozstrzelania.
Nic nie widzę przez tego smoka.
<laughs> Kurwa.
Ja pierdolę.
O kurwa.
Jezu.
Nie róbmy tak więcej. Wiesz, w ogóle, dlaczego my gramy na Nuke'u? Jest tutaj cały czas.
Nie dziwię się.
Spoko.
To to może też.
O, wupa. O, twoja wupa.
No ja w drugiej rundzie. No.
Ładnie.
Czas.
Ale dostał kurwa kamulce w ryj.
Dobra, sejwuj.
Oj, oj, oj.
O!
Te mrówki, kurwa, wysypały.
Co?
Kurwa, cztery dziesięć to jest mój peak performance dzisiaj.
Słuchaj.
To, to otwiera wtedy nasze przesuwa.
No.
Ej. Poczekaj, poczekaj.
O, jeszcze wykorzystał granat, zajebiście.
No spokojnie.
Pokój śmierci.
Tak, basically.
No, pokój śmierci to piękna inicjatywa była.
Jest na A?
Instytucja.
Na sajcie?
Ana, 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 Ana.
No.
Kurnik.
A, dobrze.
Dobra.
Mam, czty- mam dwanaście fragów, a przez to jak przegrywamy w ogóle tego nie czuję. Nie, w sumie już nie aż tak bardzo przegrywamy. Tylko pięć rund.
Takie, nie takie rzeczy, nie takie rzeczy odrabialiśmy.
Gdzie ta bomba?
Zabrali, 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 zabrali.
No to cofam do...
Dzięki!
Kurwa, przepraszam.
Zabiłem ci rękę.
Jezu.
<laughs> O kurwa.
O.
Uj.
Patryk został przesmagowany.
Ła.
Ja wy też byście tak pobili dziecko z pięści?
Da, bomba, bomba outside, bomba outside.
Ej, a jakbyście bili małe dziecko, to którą pięścią?
Brawo.
Na zmianę?
Prawą, żeby mocniej.
Nie, ale żeby nie było, żadne małe dziecko nie ucierpiało podczas zadawania tego pytania.
Znowu to czysto. Górze. O, okej.
O Jezu.
Prawdziwy szyszka pomper action.
O, dawaj mi tego kałacha. Nie potrzebuję go.
Jezu, te zwłoki w tych wentach, coś strasznego.
Ktoś chce kałach?
Ale
Kurwa, sorry.
No, <laughs> ja pierdolę.
lepiej.
Chłopaki, chłopaki, śmieszny wynik, śmieszny wynik. U.
To nie jest sześć dziewięć.
A to ludzie zginęli.
Panie i panowie, robimy tak zwany po polsku powrót. To był przeciwny.
I ostatni.
Nie ostatni!
O, heaven, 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 heaven!
Sorry. Przepraszam.
Na kurniku zabiłem.
Przepraszam.
Nie, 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 wymuś, wymuś na blisko.
Czas gra na twoją korzyść.
Do, ale loa miał.
Dobrze.
No ja mu tam jednego strzała dałem.
O!
Dobra, teraz...
Tak.
Może mamy już wycią- możemy, mamy wyciągnięty remis, teraz tylko wystarczy jedną wygrać.
Aż sobie kurwa moczowód przyciął.
Dobra.
Przyciąłem.
A Patryk, ty patrz na małe drzwi po prostu.
Kurwa u mnie! Patrzy się A W P, patrzy się A W P, nie pikuj!
A wupa maloła. Patrz na siebie.
Dobrze.
Dobra.
O, no to bardzo dobrze wyczułeś, tak przypadkowo.
E, by the way, comeback.
No chciałem to powiedzieć.
No, mocny, bo mieli jedenaście, nie?
Gigantyczny comeback.
Ach.
Mieli, mieli, mieli praktycznie cały czas pięć punktów przewagi nad nami.
Very nice.
Brakowało im kurwa jednego do dwóch do wygrania cały czas.
Nie no, jeszcze jedna.
czterdzieści sześć minut.
To jest moc, kurwa.
Nie moż... Wiesz, yy, skończenie teraz to będzie zmarnowany potencjał.
Myślałem, że wrócę i wszyscy pójdą, a tu jednak miłe, miłe zaskoczenie.
No dzień dobry, przyprowadziłem uszatego przyjaciela za rękę.
Jest szary!
No widzisz, kurde, chwilę mnie nie wyzywałeś i przyszedłem, nie? To, to dobro wraca. Dobro wraca.
O.